Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kupię sobie nową, ekskluzywną ofertę. W sumie kupię je dwie, bo w sumie jak wiecie są dwie nowe oferty. Jest skin do Colta za 24 zł i odznaki za 14, także dzisiaj sobie to kupię. I jeszcze te emotki do Rosy za 50 gemów. W sumie jest to bardziej opłacalne te emotki do Rosy niż zwykły pimpak, bo pimpak kosztuje 49 gemów i tam są tylko 3 emotki, a tu mamy za 50 gemów 5 emotek, więc tutaj jest bardziej to opłacalne jeszcze do Rosy w sumie dosyć fajnie. No i tutaj oferta z Coltem. Szczerze wydaje mi się, że jest to trochę mało opłacalna oferta, no w sumie 40 zł za te dwie oferty, no tutaj jest skin do Colta i 5 emotek, w sumie jakieś tam puchary za 14 zł, z czego możemy użyć tylko dwie emotki, więc w sumie to jest takie trochę mało opłacalne, ale ja sobie dzisiaj to kupię. Także przechodzimy do zakupu. Najpierw kupuję sobie za 50 gemów te emotki do Rosy, oczywiście wspieram kod EWE, także wybieramy. Ja już sobie tu kupuję za 50 gemów emotki. Mamy 5 nowych emotek do Rosy, jak wiecie, ja też zrobiłem sobie challenge właśnie z tą Rosą, więc emotki też tam miałem, czekajcie, wybiorę sobie jeszcze tu szybko, okej, tu jest Rosa. No i widzicie, tutaj mam emotki, trochę tych emotek mam, brakuje mi jeszcze 4 emotek do Rosy i będę miał wszystkie, więc na razie nie będę w sumie wybierał, chociaż... Nie, dobra, teraz nie będę wybierał, wybiorę sobie to po odcinku, a teraz przechodzimy do kupna właśnie tych dwóch ofert. Najpierw kupimy sobie może ten pakiet odznak, niech będzie za 14 zł, więc lecimy. Dobra, ja już tutaj zapłaciłem. Uwaga, i mamy chyba, jeszcze chwilę trzeba poczekać. Okej, tutaj zakup pomyślnie. No i mamy nowe emotki, 5 nowych emotek z pucharami, także odbieramy sobie to. Później to wszystko poustawiam, w sumie teraz jeszcze przechodzimy do Colta. Za 24 zł jest to w sumie skin limitowany. Też stwierdziłem, że sobie kupię, już trudno. Niech będzie, więc kupuję za 24 zł. W sumie skin do Colta kupiony, także odbieramy tutaj ok. No i mamy nowego skina do Colta. Zobaczymy sobie, jak on dokładnie wygląda. Możecie napisać, czy wy kupiliście którąś z tych ofert, czy emotki, czy właśnie tego skina do Colta. Odbieram sobie już tego Colta. Tej oferty za 50 zł nie będę kupował, bo to już mi totalnie niepotrzebne. Także do Colta mam w sumie 4 skiny. Tutaj Królewski Agent, Banita Colt, Colt Corsarz i jeszcze mamy tutaj Rywal Colt. Jest całkiem fajnym skinem. No tutaj wygląda, ma słuchawki, w sumie pistolety, gdzie tam się kręci się logo Brawl Stars, tak jakby był w matchmakingu, więc fajnie to wygląda. Ten drugi pistolet chyba też ma właśnie to logo Brawl Stars. Tak, no tutaj trochę pod kątem trzyma, ale da się zobaczyć. No wygląda całkiem fajnie, tutaj puchar ze skrzydłami na plecach, więc okej. Więc ja jeszcze sobie tylko wybiorę te emotki właśnie. Myślę, że wezmę sobie Tą emotkę i tą, później zmienię to oczywiście. A na razie lecimy do Colta, też mam tutaj trochę emotek. Lecimy na Brawlballu, zobaczymy, jak to wyjdzie. W sumie nawet nie zwróciłem uwagi, czy dobry tutaj Star Power wziąłem, wydaje mi się, że tak. Też za bardzo mapy na Colta nie ma, ale to nieważne, Coltem też jakoś dobrze nie gram. Więc okej, używamy sobie oczywiście emotek, tutaj lecimy. Colt wygląda całkiem fajnie, te animacja ataku jest całkiem fajna. Okej, ult. Ładnie, ładnie tutaj wpadło. Okej, czy uda się to strzelić? Ja bym mógł to podać do tego Surge'a, okej. W sumie mogłem to strzelić. Dobra, nice, strzelił to, myślałem, że się będzie bawił. Okej, wyrzucił te pistolety ten Colt, jak się cieszył. Nie wiem, czy to widzieliście, pewnie będzie też widać to na end screenie. Więc będzie okazja jeszcze zobaczyć, dobra. Ja w ogóle tutaj gadżetów nie używam. Teraz chciałem, no niestety, no tutaj Mortis zbyt łatwo to porobił. Lecimy, no mam nadzieję, że uda się tutaj wygrać, chociaż jakiś mecz. O nie, niestety teraz ten Karl mnie za łatwo porobił. Mamy jeszcze minutę 26 dokładnie, żeby tutaj cokolwiek zrobić. Mam nadzieję, że nie przegramy. No i lecimy tym nowym skinem, może on akurat skilla dodaje, czy coś, zobaczymy. Okej, teraz robimy podjazd. O nie, głowa, czy uda mi się ubić? Dobra, udało mi się. Na ślepo ult, dostał tam trochę ten tik. Jeszcze Mortis będzie tutaj bronił. Dobra, podanie do Surge'a, no i chyba będziemy mieli wygrane. Mortis wchodzi, dobra, nice. Nie bawi się w żadne trickshoty, więc mamy pierwszą grę wygraną, Star Playera zgarnął. Okej, no widzicie, Colt jakoś podskakuje, tam coś mówi do mikrofonu, więc fajna nawet animacja. Wydaje mi się, że ten skin może być rzadko spotykany, no bo wiele osób może go nie kupić po prostu. Także lecimy z drugą grą. Okej, tutaj Token Doubler też oczywiście wpada. Ja lecę z drugą grą, jeszcze sobie tylko emotki zmienię, wiecie, żeby jednak tutaj pokazać wszystkie te emotki. Teraz bierzemy płaczący puchar i wkurzony i na końcu weźmiemy sobie tę epicką, w sumie to jest chyba epicka emotka. Więc zaczynamy drugi mecz, zobaczymy. Tutaj trochę może być ciężej, bo jest Daryl, Spike, Bibi. Mam nadzieję i tak, że się uda. Tutaj jakieś chyba gwiazdy to lecą ten atak. Przynajmniej tak mi się wydaje. Możecie napisać, jak wiecie, co to jest. Dobra, Outtime poleciał. Trochę ten Daryl dostał. Okej, Tara porobiła Daryla. No tutaj ult już trochę nie sięgnął, ale dobra, mamy to. Wszyscy padli, teraz czekać. Okej, Bibi wychodzi, za chwilę będzie Daryl, dokładnie, Daryl też już idzie. Okej. Dobra, ten Spike, no niestety oni wychodzą teraz. Rozwalę tu im tą lewą stronę, żeby ten Daryl, chociaż trochę bez sensu, bo teraz i tak wyszedł stamtąd, dobra. Aj, niestety, dostałem od tego Spike'a 1 za 1, niestety. Ta Tara jeszcze ma ulta, więc może tutaj. Okej, no Daryl tam dobrze tego ulta wykorzystał. Minuta 45, tu Bibi jest. Okej, ściągła go ją Tatara. Dobra, czy uda się tu jakoś strzelić? No nie, to już było takie na siłę. Dobra, gadżet użyty.
O, ult totalnie w świat, ale dobra, nieważne. Mamy tutaj Daryla i tak, Bibi znowu wychodzi, no oni cały czas wychodzą i padają. Czy uda się tutaj, czy ten Spike wybroni? No nie, Spike zdecydowanie za duży damage, żeby tutaj strzelić to, no nic nie mogę trafić, dopiero za time'a coś tutaj trafiam. Żeby oni teraz nam nie walnęli jakiejś bramy, bo trochę idą do nas, no niestety ja padnę. Mam nadzieję, że tu Tara z tym Rico wybronią. Okej, Tara ma ulta, dwóch ściągnęła, a niestety padła. Ale i tak, Rico dobił, więc git. Ja sobie wyślę tą emotkę wkurzonego puchara. I no i co, no i lecimy dalej. Dobra, Colt, Spike pada. Dobra, ładny ult, nawet siadł tutaj w tego Daryla. Dobra, Bibi też, no ale okej, niestety tutaj wybita piłka przez tą Tarę. Chyba przypadkiem. Ten Daryl niestety nie padł. Okej, trochę bramka rozwalona. No nie, no ta piłka znowu nie doleci, widzicie, Spike chyba trzeci raz broni. Masakra. Okej, no Tara ulta kolejnego w sumie bez sensu rzuca, nie wiem po co ten ult. No ale nieważne, no to widzicie, trzymamy ich tutaj cały czas. Zapowiada się na wygraną grę, no ale wiecie, no nie możemy tego strzelić. Niby ich trzymamy, a strzelić już jest tutaj problem. Może teraz, 15 sekund, został sam Daryl, niestety ult. Świat w sumie mogłem sobie go zostawić. Tara ma ulta jeszcze. Okej, no kolejny, chyba ta Tara rzuca te ulty, żeby po prostu mieć heala. Bo coś mi się nie chce wierzyć, że ona to, nie wiem, specjalnie albo coś takiego robi. Bo kolejny raz już wywala ulta, tak o, po prostu. Dobra, jakby podała teraz do tego Rico, dawaj Rico. Dobra, mamy, druga gra wygrana, więc dosyć fajnie. Udało się drugą grę wygrać, no i znowu mamy animację wygraną tego Colta. Niestety, no nie udało mi się znowu Star Playera zdobyć, ale no Coltem akurat tutaj za dobrze nie gra, więc też problem z tym trafianiem. I myślę, że lecimy z ostatnią grą, tylko sobie jeszcze wybiorę tą ostatnią emotkę, zostawię. W sumie ustawię sobie takie emotki, jakie będę używał, czyli może to i niech będzie ten wkurzony puchar. Myślę, że te dwie emotki będę używał, albo po prostu będę sobie co jakiś czas zmieniał. Jak oczywiście nie zapomnę, ten skin też jest limitowany, także nie będzie chyba go już nigdy w grze, przynajmniej tak mi się wydaje, no bo tutaj jest zaznaczone przebranie finału światowego 2020, więc no w sumie trochę lipa jakby był cały czas dostępny, ale no nie wiem, tak mi się wydaje, że jest to jednak limitowany skin, więc lecimy, myślę, z ostatnią grą, zobaczymy, jak tutaj wyjdzie ta gra i ostatnia emotka w sumie do przetestowania z tymi pucharami. Dobra, mamy Franka, Max, Mortisa, u nas jest Max i Mortis. Zobaczymy, jak wyjdzie. Dobra, od razu leci emotka, wiecie, trzeba się pochwalić, że kasy się wydało na grę, 14 zł na emotki i 24 zł na skina. Dobra, ta Max po prawej stronie, to że ten Mortis tego, dobra, mamy to. Uda się Max pokonać, dobra, mamy, mi się nawet udało pokonać Max, czy ten Mortis to strzeli? Dawaj, dawaj tam. Okej, niestety nie udało się, Frank wychodził, więc o, tutaj było trochę ciężko to strzelić.
Dobra, ult taki na bardziej rozwalenie, niż żeby trafić kogoś. Czy ja tutaj padnę? Okej, udało się, jeszcze żyję. Udało się Max porobić. Mortis też tutaj dosyć ładnie dostaje. Mam nadzieję, że uda się tutaj strzelić. Dobra, lewa strona rozwalona, ale chyba to było niepotrzebne, bo i tak strzelili, więc mamy 1-0. Czyżby tu były 3 gry wygrane na odcinku? Fajnie by było. Okej, kolejna akcja zatrzymana. Okej, no i niestety jednak nie zatrzymana, bo Mortis to strzela. Jeszcze zdążył tą piłkę podnieść i strzelić tą bramę. No niestety, Frank już tam ucieka z tym ultem. Pewnie będzie za chwilę ultował. Czy uda się strzelić? No niestety nie uda się. Ten Frank teraz na ulcie od Max, więc trochę problem. Ult w sumie tak taki średni. Dobra, minuta 10. No dlatego Franka mamy totalnie przerąbane, żeby cokolwiek zrobić. Dobra, auto aim, szybko ubijamy go. No i niestety nie będzie trzech wygranych na odcinku, będą dwie, bo niestety ten mecz przegrywamy, ale przy okazji sobie zobaczymy animację przegranej. Po prostu w sumie Colt się denerwuje, próbuje zerwać sobie mikrofon, jest wkurzony, także niestety przegrana, minus 7, ale nieważne. Przynajmniej sobie zobaczyliśmy animację przegranej, tak jak już zresztą mówiłem i widzieliście, no więc to, no myślę, że to będzie tyle w tym odcinku. 40 zł poszło na te w sumie dwa pakiety z tym skinem do Colta i z tymi emotkami z puchara. Tak jak mówię, możecie napisać, czy wykupiliście coś z tej oferty, może skina albo po prostu emotki. Także możecie napisać, zostawcie łapę w górę, jak wam się spodobało, zasubskrybujcie kanał. No i co, dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, siema.